Denaturat? Co ty tu robisz? Czy ty jakiś...
Denaturat! Pożegnaj się z kolegą, idziesz na krzesło elektryczne.
Co?
Nic. Denaturat! Gdzie on jest?
Nie rób nic mu.
Nie patrz na to.
Nie patrz, trzeba przysłać, żeby nie pisać.
Nie patrz na to, krzesło elektryczne. Nie, jeszcze nie zabijać go. Pożegnaj się z kolegą. Idź do niego do celi, pożegnaj się z nim.
Ja go nawet nie znałem. Ja ledwo co jeden dzień go znam.
Nie, strzelaj go! Albo dobra, tego drugiego zawołam. Chodź się żegnaj z kolegą.
Pożegnaj go.
Żegnaj się. Żegnaj się, bo to ostatni raz się widzicie, bo zaraz go śmierć czeka.
Żegnaj denaturat.
Kara śmierci.
Denaturat. Denaturat, szkoda, że cię jakoś nie poznałem. Mało, jeden dzień, ledwo jeden dzień się poznaliśmy. Nie znaliśmy. Było fajnie. Widzimy się kiedyś w innym świecie. Denaturat, żegnaj.
Do celi! Dobra, dobra, na krzesło go posadzić. Dzień dobry. Krzesło elektryczne załatwione, to teraz na ciebie rozprawa. Czy będziesz raczej w kamieniołomie, czy na krześle elektrycznym?
Co byś wolał? Krzesło czy kamieniu?
Krzesło czy kamieniołom?
Wolałbym wyjść z więzienia. A ten policjant ma zamiar się w końcu ruszyć.
Czyli krzesło.
On pilnuje drzwi, żeby tu nikt nie wlazł. Obcy.
On se żyje w własnym świecie, chodź. Wszystko za mną!
Uuu.
Nie, nie ruszaj się! Kontrola, czy nie ma żadnych broni.
Ej, ale czekaj, od ostatniego dnia, kiedy byliśmy tu, nie daliście, co teraz daliście?
Przełaź.
Ma dostęp tylko policjanci.
Dzień dobry! Wsiadać do auta. Jedziemy do sądu.
Zapraszam do auta.
Do auta. Policja, dwóch policjantów go pilnować. Jedziemy do sądu. Otworzyć, jeden bramę idzie otwierać.
Tak. Żeby nie uciekł, idę bramę odwozić.
Bramę, wejdź do budki i kliknij przycisk. Wsiadaj, nie potrzebujemy dwóch osób. Jedna wsiada do auta, drugi otwiera budkę. Dobra. Drugimi drzwiami wyjdź.
Aspi, wejdź do tego drugiego.
Dobra, wsiadaj do auta. Jedziemy. Pilnować go.
O!
O!
Niech pan uważa może trochę.
Kurde! Nie radiowozy tu mamy.
Trzeba je zmienić. Może już takie...
Nie wiem, jakieś stare 20-letnie składaki nam dały do jeżdżenia, nie jakieś dobre auta. On to w ogóle nie umie jeździć, to ABS-ów nie ma.
Może jakieś nam takie podróby dali. Nie wiem, co.
Tu ten sąd ma być. Panowie, to nie tu, jedziemy gdzie indziej. Tutaj. Tutaj na drodze. Wychodzić, wychodzić z samochodu, wychodzić z samochodu, opuścić mobil, opuścić pojazd mechaniczny.
Wychodź, wychodź. Bo zaraz...
Czekaj, bo ja mam kajdanki, nie umiem wyjść sam.
Wyłaź! No to cię wyciągnę, chodź.
Czekaj, ej, bo prawie was przyjechali nawet.
Za mną, do sądu,
Policjant, uważaj tu.
na drugie piętro. I tu się zaczyna rozprawa sądowa. Ja muszę iść.
Czy musimy czekać tu na tych?
Na sędziów trzeba czekać. Musisz czekać niestety, takie życie sądowe.
Ech. Ej, czekaj, czy mi ten typ kogoś nie przypomina? Czy to nie jest ten, co został na krześle elektrycznym?
No nie wydawało się, nie wydawało się, nie, to nie on.
Okej.
Dzień dobry, dostałem informację, że tu ktoś je i jest tu ta osoba. Dzień dobry.
Nie no, znowu ty.
<laughs> Tu
Ech.
No jak znowu ja?
mamy...
Dostałem powiadomienie, że ty tu jesteś. W tym
Panie sędzio, do tego musimy
Przecież ty mnie tu
sądzie, to
wskazać.
przywiozłeś.
przyjechałem jako prezydent.
Przecież ty mnie tu przywiozłeś. Jak ty masz wiedzieć o prawie? Ty się nie znasz jako sędzia.
Jak cię nie... No nie znam się, ale ja nie jestem sędzią. My czekamy na sędzię, ja jestem prezydent.
<laughs>
A, okej.
Jestem prezydent miasta Jailbreak RP, mamy wojnę, więc... Ja przyjechałem się dowiedzieć, czy będziesz wracał, czy jednak tu zostajesz.
A mam w ogóle pytanie, kiedy jest sędzia?
A drugie to nie ode mnie zależy.
Kto będzie sędzią?
Drugie, przepraszam, że to powiem, nie ode mnie to zależy, że ty tu siedzisz, to zależy od władz, bo to, no niestety ode mnie to nie zależy, to zależy od władz.
W skrócie to nie twojej...
W niebie kogoś jakichś gangowców okradłeś, gdzieś pod jakimś budynkiem, willą, nie wiem, o co to poszło, nie obchodzi mnie to. Wiem, że gdzieś to się stało, dostałem powiadomienie, no i musieliśmy cię tu przewieźć.
Mhm. Ale serio, ja mówię ci, byłem wrobiony.
To nie ode mnie zależy teraz, to ja nie jestem u siebie w państwie, więc to zależy od sądu, nie ode mnie.
W ogóle mówiłeś do mnie właśnie, że jestem jakimś...
Sprawdzaliśmy na kamery, jednak to była pomyłka. To była pomyłka, to nie jesteś żadnym tam psychopanem, czy jak on się tam.
Lodówka. Nazwałeś mnie lodówką. Jak mógłbyś nazwać mnie jakąś lodówką?
To była lekka pomyłka. Czy to pan jest jak ty masz na imię dokładnie? Charlotte czy jak?
Marek.
Marek?
Tak.
Darek. Darek.
Jarek czy Marek? Zamknąć się policja, jeden mi tu gada.
Marek.
Aha, Marek. Dzień dobry, czy to ten skazany o PDF-y?
Y? Co?
Nie, to nie ten o PDF-y, to jest ten, co pod willą jakieś rzeczy robił dziwne, że niby okradł jakichś gangowców czy coś.
O.
To dobrze, o co chodzi.
Nie wiem, nie wiem, ja to jestem nowy, to nie wiem nic na ten temat.
Sprawa się zaczyna, wszyscy do pozycji, zamknąć się wszystko. Podejdź tu, stój tu. Czemu okradłeś jakieś, nie wiem, czego okradłeś gangowców?
Jaki... A w ogóle nie po pierwsze nie okradłem, po drugie jakbym ich okradł, to powinien się ich aresztować. No w sumie wy nie, bo to nie wasze miasto, tylko Kamila i Kamil powinien się tym zająć.
Jeszcze raz to pani sędziny takie wyskoczenie z mordą, to pan zostanie zakotem na 200 lat.
Chyba się nie dogadamy, widzę.
Jak się nie dogadamy? Zamknij się, stój pod ścianą, rozprawa się zaczyna. Teraz pytanie świadków i wszystkich.
Ile pani...
Ja się pani sędzino w to nie mieszam, ja jestem zwykłym prezydentem miasta, ja tylko oglądam. Dobrze rozumiemy. Więc, czy panowie policjantowie mieli z nim jakiś problem? Słyszałem, że pan Kamil Borówka miał problem z tym oto więźniem.
Nie ze mną, ty...
Jaki, co? Jaki Kamil Borówka? Kto to jest?
<laughs> Nie wiem. A czy go znam, ale ten Kamil Borówka miał problem do takiego Johna. Tylko tyle wiem.
Ja słyszałem, że jakiegoś gościa tu na krzesło elektryczne dali, nie mam pytań już.
Nie wiem, jak miał na imię nawet.
Jakiegoś denaturata, czy jak on się tam zwał, na krzesło go dali. <laughs> Ja jest... Jak ty w ogóle się nazywasz? Jaki ty prezydent? Jezus, mówiłem pani, prezydent miasta Jailbreak, Kamil, Kamil, Kamil na imię, Kamil na nazwisko, Kamil, Kamil.
Ile pani ma w ogóle lat?
A to dobrze, no to proszę się odsunąć i rozrobimy rozprawę.
Ile pani ma lat?
Pani nie chce robić, to ma być inaczej.
Od tego...
Zamknij się. Co, do prezydenta?
Ile pani ma lat?
28.
I aż taka głupia jesteś?
Chcesz karę?
Nie.
Chcesz problemy? Jezus, to ja już wolę sprawę poprowadzić.
Nie.
Idź, babko.
Pierdzielę, lepiej tak się nie odzywaj, no bo się właśnie
A, czy...
No chyba.
O, dobra, ja nie umiem sędzią być, ale spróbuję. Nie byłem na to szkolony, ale dobra. Czy to prawda, że okradłeś jakichś gangowców z jailbreaka, czy coś? Ale jak to mam prawo działania? Pani, proszę się zamknąć, ja tutaj robię. Ja się nie odzywam, ja tu niby robię sprawę, bo ta pani coś chyba na papierach tylko ma podpisane.
To jest...
Dobra, ale...
Jedź tam! Policja, weźcie ją, usuńcie z tej sali.
Ej!
Proszę iść stąd.
To ona ma większe od siebie chyba prawa tutaj.
Zostań
Nie wiem, czy wiesz, Kamil.
Proszę iść stąd.
w kryminale!
Proszę iść stąd.
Czemu oni do niej strzelają?
Jak najszybciej. I nie wracać tu.
To miasto jest powalone, nie wiem, gdzie ja trafiłem. To wszystko przez ciebie w sumie trochę.
Jak przeze mnie? To przez służby. A drugie, ty mi to nie dogaduj, bo zaraz pożałujesz. Jak ja ci nic nie mówię, nie każę cię, więc...
Pięciu.
Słyszałem, że miałeś dwie opcje, albo być siedzieć w kryminale i iść do kamieniołomu, albo być w tym.
Karać mi.
No na krześle elektrycznym, więc to zrobić nie mogę, no bo jestem prezydentem Jailbreak RP, jestem tu sędzią. Proszę chwilę wyjść i za chwilę będzie wyrok.
Ale czekaj, ale gdyby nie ty, to bym tu nie trafił. Gdybyś mnie nie wysłał tu...
No jak gdyby nie ja? Czego ty chcesz ode mnie? Podziękuj sobie tym typom, co wezwali policję. Muszą być dowody.
Ja będę miał dowody. Obiecuję ci, że dowody znajdę.
Jak będziesz miał dowody, to wtedy możemy pogadać. Weź go wyprowadź i ci powiem wyrok krzesło elektryczne czy nie. Czy kamieniołom.